Witajcie moi drodzy, jesteśmy na pierwszym noclegu w miejscowości Jabłonka nad jeziorem Omulew. Znaleźliśmy takie miejsce, gdzie stoi kamperek i jeszcze jeden busik. Miejsce jest takie dosyć przyjemne, podejrzewam, że latem jest tu kupę ludzi. Rozbiliśmy się pod drzewkami. Pogoda nas nie rozpieszcza. Troszeczkę pada, taki delikatny deszczyk. Ciekawe jak będzie jutro. Fajne miejsce, dlatego że tu są kibelki, nawet czyste. Wokół jezioro, cisza, spokój. Jest fajnie. Jutro dalej ruszamy w stronę Fromborka, też bocznymi drogami. No i zobaczymy, co będzie dalej, jakie przygody nas spotkają. No dzisiaj, żeby znaleźć to miejsce, musieliśmy troszeczkę pojeździć, popytać ludzi miejscowych. Oczywiście każdy twierdził, że nie ma tu takich miejsc, gdzie można by było spokojnie sobie przenocować, no bo chodzi o to, żeby zarobić pieniądze, prawda? Więc tak to wygląda. W kwestii koronawirusa, no ludzie tutaj w tych małych miasteczkach mazurskich, słuchajcie, no oglądają telewizję. Jedyną słuszną telewizję, są tak zeschizowani na punkcie COVID-19, że to się w głowie nie mieści.
Kilka rozmów takich drobnych odbyliśmy. Tak, z ludźmi po prostu. No to oni są przerażeni. Im się wydaje, że w dużych miastach to ludzie przewracają się na przystankach, w autobusach, umierają w locie, w biegu, gdziekolwiek, na ławkach. No jest po prostu niesamowite jakieś takie dziwne, nie wiem, dziwne strachy, dziwne takie rzeczy. No. Przeraża mnie to troszeczkę, bo ja rozumiem, epidemia epidemią, ale odrobina zdrowego rozsądku, takiego luzu drobnego wszystkim by się przydała. Trzymajcie się na razie, do następnego wejścia. Pokażę, co dalej, gdzie jedziemy. No i zobaczymy, co będziemy dalej robić. Na razie nocujemy tutaj. Do zobaczenia. Witam się z Wami, moi drodzy, o poranku. Tak wygląda to nasze miejsce w słońcu. Jest przepięknie, cudowne jezioro. Jest fajnie. Jemy śniadanko i wyruszamy w stronę Fromborka. Tak jak już mówiłem wielokrotnie. Po drodze chcemy zaliczyć ruiny Pałacu Dochnów w miejscowości Słowity. Zobaczymy, ktoś nam polecił, że bardzo fajne ruinki do obejrzenia, jak ktoś lubi tego typu klimaty. Zrobiło się ciepło, fajnie. W nocy nas nieźle przepiździło, bo całą noc lał niesamowicie deszcz. Po prostu łeb mi pęka, bo tak jakby ktoś napierdzielał młotkiem w dynkę. Po prostu te krople deszczu były tak potężne, było tak zimno, że musieliśmy się w nocy ubierać, ponieważ no nie dało rady tak normalnie w śpiworze spać. No ja wziąłem letni śpiwór, to był chyba poważny błąd, ale chodziło mi o gabaryty. Także moi drodzy, Polska to nie Albania. Naprawdę, jeśli chodzi o czerwiec w tym roku, to nie jest fajnie. Nie jest fajnie. Co innego ci ludzie w kamperkach, im jest na pewno ciepło. Dobra, tyle w tym odcineczku. Lecimy dalej zwiedzać. Po drodze będę jeszcze kręcił inną kamerą i ewentualnie na koniec filmów będę jakieś tam krótkie wrzuty robił, bez gadania, bez smucenia i słodkiego pierdzenia. Trzymajcie się. Do następnego.